Bóg, honor i ojczyzna. Czym są dla was te słowa w dniu dzisiejszym? Bóg? Wielu z was odwróciło się od Boga, ale niosą na ustach słowa Bóg. Wielu z was udaje katolików, chodząc także do kościoła, nie chcąc pochylić się nawet nad słabszymi. Bóg? Czym jest dla was zatem Bóg? Widząc drzazgę w cudzym oku, ale w swoim belki nie zauważacie. Nie chcąc nawet współczuć innym, nie mając w sobie także miłosierdzia i współczucia. Honor? Czym dla was jest honor w dniu dzisiejszym? Kiedy większość z was nie chce bronić godności własnej rodziny, nie chcąc bronić poszanowania dla ojczyzny, nie chcąc bronić właśnie własnej godności. Czym dla was zatem jest honor? Ojczyzna. Bóg, honor i ojczyzna. Czym zatem dla was jest ojczyzna? Plujecie na nią każdego dnia. Opluwacie ją, obdzierana jest z godności także każdego dnia. Czym dla was zatem jest ojczyzna? Wielu z was nosi koszulki, bluzy z napisem Bóg, honor i ojczyzna. Z naszywką pięknej flagi, naszej pięknej biało-czerwonej. Czym zatem dla was jest ojczyzna? Bóg, honor i ojczyzna. A gdybym wam powiedział w dniu dzisiejszym, że nie jesteście w stanie ani godni, by móc mówić i wymieniać również te trzy słowa. Bóg, honor i ojczyzna. To coś wam powiem, moi drodzy. W dniu dzisiejszym jest to Bóg, rodzina i przetrwanie. To są trzy słowa ode mnie dla was. I to wy powinniście przede wszystkim zwracać na to uwagę. Wy, patrioci, mieniąc się patriotami, ale jesteście pseudopatriotami. Bóg, honor i ojczyzna. Dla was te słowa nie znaczą w dniu dzisiejszym zupełnie nic. Są sloganem niosącym tak naprawdę echo pośród Facebooka, TikToka i wielu innych social mediów. Czym dla was są te słowa? Zupełnie niczym, bo w waszych ustach nie mają żadnej wartości. Dlatego to są moje trzy słowa w dniu dzisiejszym dla was. Bóg, rodzina i przetrwanie. Robert Pacyfikator, niech żyje wolna Polska.